No na tę chwilę mogę powiedzieć, że jeśli chodzi o kluczowy element sztabu trenerskiego, czyli pierwszy trener i e, pierwszy asystent, e, czyli Mantas Sasnauskis i Łukasz Seweryn, to pozostaje bez zmian. Co do e, dalszego sztabu trenerskiego e, rozmawiamy. Jeśli chodzi o budowę składu, e, rotacja polska, można powiedzieć, jest całkowicie już zamknięta. E, w chwili obecnej mm, kontrakt w mocy utrzymany z zeszłego sezonu z Pawłem Leończykiem. Ponadto e, pozostawiliśmy w składzie Bartosza Jankowskiego, a doszli do nas e, Szymon Wójcik, e, Daniel Szymkiewicz, Igor Stolarz i będziemy jeszcze posiłkowali się oczywiście zawodnikami z naszych juniorów, w zależności od potrzeb. Dwóch, trzech zawsze graczy będzie w rotacji. Natomiast jeśli chodzi o część składu zagranicznego, na, na tę chwilę mamy trzech zawodników na pozycji jeden Mike Caffey, na pozycji numer pięć Benas Greciunias, który dał się poznać w P L K z występów, no właściwie tylko dziewięć meczy zagrał pod koniec sezonu, dołączył do zespołu z Lublina w ubiegłym sezonie. To będzie nasza kluczowa piątka tak naprawdę, nasz główny center. Ponadto mamy zawodnika na pozycji cztery trzy, jest nim, jest nim Amerykanin Hendriksen, który, który tutaj troszeczkę do nas trafił z, za pomocą, rekomendacją może, dobrym słowem Bobicza. To są dobrzy znajomi, grali razem na jednej uczelni, przynajmniej trenowali na jednej uczelni, ale trenowali sobie razem gdzieś tam i znają się osobiście, i bo tutaj naprawdę dał bardzo dobre słowo o klubie, o trenerze, o, o całej organizacji. Myślę, że myślę, że, że to będzie zawodnik, który naprawdę mimo swojego na razie braku doświadczenia w zawodowej koszykówce, ponieważ to jest świeżo upieczony absolwent uczelni, naprawdę wniesie coś fajnego do tego, do tej ligi i naszego zespołu. No a ponadto, tak jak mówię, no, zawodnicy, których wcześniej wymieniłem, myślę, że będzie się działo. No, Szymon Wójcik, nazwisko legenda w Polsce na pewno, natomiast no, Szymon pracuje na siebie i na, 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 swoją, na swoją pozycję już kilka lat. W zeszłym roku bardzo dobre występy w Zielonej Górze. Szymon dał się poznać nie tylko z, z gry Efektywnej, ale również efektownej. Także jego wsady, loty nad obręczami czy bloki to coś, co mam nadzieję porwie tutaj publiczność w hali Gryfia. Bardzo na to liczymy. Warto też dodać, że Szymon właśnie został powołany do szerokiej kadry Polski. Mecze kontrolne być może załapie się do tego, szerokiego, tego, tego wąskiego składu, do dwunastki i być może wystąpi w barwach z orzełkiem na piersi i będzie reprezentował Polskę w najbliższym czasie u trenera Igora Mijicicza. No cóż, poszukujemy jeszcze cały czas zawodnika na pozycję dwa jeden. Tutaj celujemy w rynek zagraniczny. Jest parę nazwisk, ciągle gdzieś się tutaj przewija, rozmawiamy, sondujemy, negocjujemy, ale na tę chwilę nie możemy jeszcze nic konkretnego powiedzieć. Myślę, że to się wyjaśni do końca, do końca lipca z pewnością. Warto powiedzieć, że zespół rozpoczyna już swoje przygotowania do sezonu od czternastego sierpnia, badania kontrolne i potem już cykl przygotowań z trenerami, motoryka i, i, i cała inna, wszystko co związane z przygotowaniem do sezonu. Zakontraktowaliśmy również już blisko osiem gier kontrolnych. To są sparingi, mniej lub bardziej otwarte. Jeszcze na tę chwilę nie możemy podać szczegółów, ale to na pewno będzie, będzie osiem gier, w tym, i to już jest ważne, dziewiątego dziesiątego września tutaj w hali Gryfia e, turniej o puchar, przepraszam, prezydenta miasta Słupska. E, zagramy dziewiątego w sobotę z Arką Gdynia, a dziesiątego w, w niedzielę z Treflem Sopot. Myślę, że tutaj dodatkowym smaczkiem będzie, będzie występ w Sopocie naszych już byłych zawodników. To jest Mikołaja Witlińskiego oraz Kuby Musiała oraz Błażeja Kulikowskiego. No cóż, giełda nazwisk w internecie żyje swoim życiem. Rzeczywiste rzeczy, które dzieją się w klubie, a to, co można przeczytać w internecie, to są dwie różne sprawy. Czasami gdzieś tam kaczki dziennikarskie pojawiają się i mniej lub bardziej doświadczeni dziennikarze wypuszczają newsy, które nie mają potwierdzenia w rzeczywistości. Karolak to nazwisko oczywiście, jak wiele innych polskich nazwisk, pojawiło się w naszym zespole, pojawiło się zapytania od agentów. Zawsze idzie zwrotna informacja dotycząca tego, jakie są oczekiwania finansowe i gdzieś można powiedzieć, że w przypadku Karolaka na tę chwilę na tym się zakończyły nasze rozmowy. Natomiast agenci potrafią to skrupulatnie wykorzystać i, i za pomocą rozmaitych portali internetowych nagrzewać atmosferę tak, aby nazwisko stawało się gorące na, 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 na arenie sportowej. Tak to już działa, tak ten świat jest skonstruowany. Natomiast jeśli chodzi o Marka Klasena, no to też no to jest człowiek, który zagrał tutaj nas, u nas doskonały sezon.
Wypromował się bardzo dobrze i, i dzięki temu myślę również w zeszłym sezonie zagrał w dobrych zespołach i, i, i w pucharach europejskich. Natomiast Markowi daleko do naszego zespołu. Oczywiście y, mamy z nim kontakt y, bardzo częsty, czy na linii prywatnej, czy można powiedzieć zawodowej. Mantas konsultuje z nim wielokrotnie, ponieważ Marek jest naprawdę osobą, która ma szerokie kontakty i, i wielu zawodników y, czy, czy trenerów zna i ma dobre dojścia, tak można powiedzieć, a jest też w naszej ocenie uznawany za wiarygodnego człowieka, bo jest po prostu e, naprawdę rozsądnym gościem. Więc sobie rozmawiamy wielokrotnie. Natomiast co do jego gry u nas nie było takiego tematu. Jego oczekiwania finansowe są dalece wychodzące poza nasze możliwości budżetowe i, i nawet specjalnej przymiarki nie było. Gdzieś też widziałem, ktoś opublikował, doniesiono mi e, o tym, e, dosłano mi jakieś tam screeny, Marek Klassen w Słupsku. E, Dementujemy to oczywiście w całości. Może pojawi się w Słupsku na jakimś meczu jako gość zaproszony, ale nie w składzie Czarnych Słupsk.